Siema, tu Rain. Szybki film na temat The Isle Evrima przed aktualizacją pięć zero, która zbliża się już dosyć szybko. Wiem, że na temat The Isle Evrima dawno nie było filmu na moim kanale, ogólnie dawno nie było filmu, za co wszystkich subskrybentów przepraszam, aczkolwiek no nic ciekawego w The Isle się nie działo, więc nie było o czym nagrywać. Na pewno będę nagrywał nowy film, który jest poradnikiem, pełnym poradnikiem do The Isle, bo jak widać ten nagrałem trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Codziennie są nowe wyświetlenia, nowe łapki w górę, bardzo dużo komentarzy, dużo osób mi też dało suba za ten film, także bardzo dziękuję. Jak widać, dam sobie sortowanie komentarzy od najnowszych. Jak widać, dosyć często są komentarze co, co jeden, co dwa dni, co dziewięć, tydzień i tak dalej, i tak dalej. Także komentarze są często w miarę, wszystkie czytam, wszystkie daję, tutaj serducho przypinam. Bardzo jest pozytywny od-, odzew, dużo osób się pyta, jak czegoś nie wie. Ja podaję mojego Discorda, jeżeli czegoś zapomniałem powiedzieć w filmie, to podaję Discorda i tam wyjaśniam. Piszę, rozmawiam, także jeżeli ktoś ma ochotę sobie w przyszłości ze mną pograć, to będzie taka możliwość, oczywiście w The Isle Evrima. Natomiast na razie czekamy na update pięć zero. I co do wyżej wymienionego właśnie update'u, zbliża się on już bardzo szybko. Twórcy skończyli całkowicie mechanikę zakładania gniazd, składania jajek. Wszystkie dinozaury mają inne gniazda, inne mechaniki składania jaj. Trzeba dbać o temperaturę jaj, gniazdo trzeba zbudować. Z gniazda wykluwają się młode. Wszystkie dinozaury mają już swoje wersje właśnie młodych. Także jest tego dużo, naprawdę dużo. Jest też jeszcze nieskończony, ale jest skin system, który polega na tym, że każdego dinozaura możemy dowolnie pomalować tak jak chcemy. Jest już dużo twórców, którzy dostali dostęp do testowej wersji gry z właśnie dostępnym systemem składania jaj i systemem skinów. Także jeżeli wpiszecie sobie na YouTubie The Isle Evrima Update pięć zero, to będziecie mogli obejrzeć sobie filmy tych twórców, gdzie oni dokładnie pokazują, jak działa system składania jaj, system wychowywania młodych, system karmienia ich, system dbania o temperaturę jajek, system dbania o gniazdo. Generalnie są, jest bardzo dużo nowości, nowy update mapy w ogóle będzie, także to wszystko będzie. I są już twórcy, którzy mają takie rzeczy na YouTubie, także po prostu sobie wpiszcie i wszystko znajdziecie. Update pięć zero The Isle Evrima wystarczy wpisać. Dalej, jest zapowiedzianych bardzo dużo rzeczy. Trello twórców gry jest dosyć obfite w content, który pojawi się w przyszłości. I oczywiście w nowe dinki. Mamy również takie rzeczy jak system Elder, gdzie mamy chociażby nowy model Tyranozaura. Nie wiadomo, czy on pojawi się w ogóle w grze, ale wiemy, że jest nowy model Tyranozaura. To nie jest ten sam, który był dostępny w The Isle Legacy. Są nowe dinozaury, których wcześniej nie było, takich jak na przykład ten stwór magii. Wiem, że zaczyna się od magii, nie mam, nie mam nawet psychy, żeby próbować wymawiać pełną nazwę tego dinozaura.
Jest Galimim na przykład, który był dostępny w Legacy, natomiast to jest już nowy model, z tego co widzę. Jest dużo innych dinków, które są również zapowiedziane, ale jeszcze nie są przedstawione jako grywalne. Przykładowo są koncepty Spinozaura, koncepty Ankylozaura, koncepty Tyranozaura, koncepty Giganotozaura i wielu innych dinozaurów są koncepty, więc to wszystko się pojawi niedługo. Po aktualizacji pięć zero twórcy planują również wypuszczenie aktualizacji sześć i sześć i pół, czyli sześć to gore, czyli krew, flaki i tak dalej i tak dalej A update sześć zero to Night Terrors, czyli trucizna, będą też trodony, czyli dinozaury nocne, malutkie. Jak widać, już jest bardzo dużo skończonych rzeczy zrobienia trodona, dużo animacji, dużo mechanik, są również filmiki przedstawiające trodona. Jest również zapowiedziany Ceratozaur, Ceratozaur, przepraszam. Ma on skończone troszeczkę już tutaj animacje mechanik, ale widzę, że twórcy nie update'ują na bieżąco Trello, ponieważ nie tak dawno temu udostępnili również dwa filmy, na których pokazują nowości, które się pojawią i sobie je razem obejrzymy. Także tutaj mamy Trail Camera Observation Ceratozaur, także obejrzymy sobie to. Filmik przedstawia tutaj, są tutaj na pewno kompsognaty, wygląda mi to na kompsognata, malutki mięsożerny dinozaur i jakieś dinozaury z rodziny pterozaurów. Przepraszam, pterozaury to nie dinozaury. E, Jakieś gady z rodziny pterozaurów, e, nie mam pewności jakie. Przybiegają dorosłe pteranodony i przelatują, także widzimy, że nie są to pteranodony właśnie, tak jakieś inne gady z rodziny ptero, pterozaurów. Jedzą sobie martwego stegozaura. Po chwili przybiega z tyłu karnotaur. Przychodzą również inne karnotaury. Jak widać, mają one inne skiny, więc no jak widać system skinów już jest. Już, już, już twórcy mają do niego pełny dostęp, mogą sobie nim manipulować dowolnie. Karnotaury uciekają, przybiega ceratozaur. Przybiega pierwszy. Ryczy sobie, jak widać. I za chwilę przyjdą następne. Tutaj po prawej przychodzi prawdopodobnie młody, bo jest mniejszy. I po lewej... A nie, nie jest mniejszy, taka po prostu jest perspektywa, wydawał się mniejszy. Troszkę przyciszę. Jak widać, no ceratozaury tutaj zabrały karnotaurom jedzenie. Karne już nie mają, cerata sobie jedzą. I tutaj na pierwszym planie pojawia się malutki dinozaur. Czy to może być...
Nie wiem, może to jest jakiś pterado-, pterodaktyl? Nie mam pojęcia. Em, aczkolwiek mamy tutaj, em, link, ja szybko poszukam. No, nikt tutaj nie pisze, jakie są to dinozaury. Prawdopodobnie jakiś malutki po prostu pterozaur. Em, nie będę zgadywał. I tutaj mamy kolejny filmik. Są to oczywiście trodony i bepiozaur. Jak widać, mają już animację chodzenia, biegania, e, więc twórcy nie aktualizują Trello na bieżąco, bo w, na Trello jeszcze nie dodali, e, że skończyli animację chodzenia, biegania. Mamy tutaj też trodony. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty i chyba siódmy też, też tam biegł. Także mamy, e, jak widać, e, trodony i jak widać, e, ceratozaury. Także no dużo, dużo się zbliża w tej aktualizacji, e, rzeczy. E, zapraszam do śledzenia twórców, e, Trello, Trello twórców gry, e, jak i zapraszam również do śledzenia, e, Discorda twórców, gdzie, e, aktualizują na bieżąco rzeczy, które już skończyli. Także jak widać, e, dzisiaj o szóstej pięćdziesiąt pięć, e, wrzucili, że skończyli właśnie mechanikę nestowania dziesięć na dziesięć, zrobili rzeczy e, i tutaj również dzielą się, e, rzeczami, które dodają. Przykładowo system skinów jest to <laughs> oczywiście, to jest dosyć stary s-, screen pokazujący, jak bardzo kolorowo dało się zrobić dinozaury. Z tego co wiem, już to stonowali i nie da się zrobić na przykład niebieskiego stegozaura, a tam z tyłu jeszcze jakieś inne kolorowe. W tej chwili, z tego co wiem, e, z tego co wiem, e, stegozaury i inne dinozaury już nie będą tak kolorowe, e, jak, jak mieliśmy nadzieję, że nie będą, bo jednak nie jest to jakieś Beast of Bermuda. Tam można sobie tworzyć kolorowe dinozaury, natomiast w The Isle lepiej, żeby zachować, e, faktyczny wygląd tych dinozaurów. Twórcy zapowiadają również, również różne, e, na przykład rany, jakieś blizny po walkach, które będą zostawać permanentnie z naszym dinozaurem, także super. Em, jakieś koncepty spinozaura, ankylozaura. To jest rodzina ankylozaurów, a czy to jest ankylozaur, to nie wiem. Tak, to jest ankylozaur. Em, także, także no, Shant pamiętny z Legacy, który one-shotował większość mięsożerców, e, w głowę. No jest tego tona, spinozaur, wszystko. Twórcy zapowiadają, robią jakieś koncepty, dzielą się jakimiś screenami, także najbardziej aktualne informacje zawsze na Trello, y, i bardziej nawet na Discordzie twórców gry.
Jeśli chodzi natomiast o nowy poradnik, to pojawi się on dopiero po wyjściu aktualizacji pięć zero. Najpierw sam muszę ograć, sam się wszystkiego nauczyć, wszystkich nowości i dopiero jak się tego nauczę, to Wam to pokażę. Także z mojej strony to tyle. Czekajcie na aktualizację pięć zero. Na pewno w dzień, w którym wyjdzie aktualizacja pięć zero, bądź następnego dnia już u mnie będzie film na kanale z, z aktualizacją, może jakiś gameplay, zobaczymy. Także z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie i dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że zostawicie mi jakąś łapę w górę i suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo pomaga mi to rozwijać kanał i będę na temat dinozaurów, może nie tylko The Isle, tworzył więcej. Także no, słyszymy się w następnym filmie i siema.